Na ekspozycję na Młyńskiej dwanaście składają się trzy serie obrazów, czy też obrazy z trzech okresów. Nie sposób jest nie zauważyć czasów, w których się właśnie znajdujemy, dlatego wystawę nazwałem Nowa Normalność. Prezentuję obrazy, które namalowałem w trakcie pandemii. Mam to szczęście, że mogę swoją pasję, swój zawód realizować w trakcie takiego odcięcia od społeczeństwa. Zdaje się, że ten okres zweryfikował status tego, co myśleliśmy o świecie. Ja podobnie podszedłem do obrazów, do malowania. Wcześniej te piękne, lecące, wyzwolone kobiety. Teraz delikatnie zweryfikowałem pod względem anatomii, kolorów. Natomiast jeżeli faktycznie obrazy są takim pamiętnikiem mojego życia, no to ten okres musiał mieć wpływ na mnie jako na twórcę. I fajnie, bo to są takie kamienie milowe, takie strony, strony pamiętnika, które to moje życie dokumentują. Na tysiąc pięćsetny rok datowany jest obraz Boscha, który, na którym pokazał stworzenie człowieka, pokazał to, jak my tą ziemię anektujemy i, i a, a, psujemy, aż w końcu na trzecim skrzydle pokazał piekło. Ja pięć wieków później odniosłem się do, do tego samego, pokazując na swojej, na swojej dużej kompozycji, na takim poliptyku postaci kobiet, które właśnie te same trzy stany mają, trzy etapy mają wizualizować i również to, te obrazy znajdują się tutaj właśnie na, na tej ekspozycji, co również zapowiada trochę to, jak żyjemy, co z tą naszą planetą się dzieje. Te czasy są również tego potwierdzeniem, czy jak gdyby wizualizacją tak naprawdę. A w końcu w holu prezentuję obrazy, które są z okresu wcześniejszego. Jak słynne powiedzenie malarzy mówi, żeby wiedzieć, że coś jest czerwone, musisz to zestawić z zielonym. Więc podobnie te obrazy, które są ostatnie i te obrazy, które przez ten czas, w którym się znajdujemy, są naznaczone, chciałem pokazać w kontekście tych obrazów wcześniejszych. Zapraszam Was pojedynczo do tego, żebyście odwiedzali to miejsce, oglądali ekspozycję, wespół w zespół z piękną architekturą, która, w której ta ekspozycja się znajduje. To mi daje dużą radość, to, że mogę wrócić do, do Was i dzielić się obrazami, bo pewnie na bezludnej wyspie też bym malował, natomiast to, że nie mógłbym się z nimi, z Wami podzielić, byłoby dla mnie bardzo smutne. A tak, bardzo się cieszę. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.